Jest ok, dobrze. No to w takim razie, skoro wszystko widać i słychać, to zapraszam na poranną analizę. W sumie niewiele się wczoraj wydarzyło z punktu widzenia technicznego, natomiast e, na przykład na euro-dolarze mamy potwierdzoną linię trendu krótkoterminową, to jest wykres H cztery, więc tutaj widać, że taki okres konsolidacji nam się zrobił. E, natomiast jeżeli mm, pojedziemy sobie na wykres H jeden, no to tutaj widać, że od dołu respektowaliśmy tą linię trendu. Dodatkowo od góry nam wychodzi coś takiego. Tutaj jest jedna linia trendu i trochę bardziej nachylona w ten sposób. No więc teraz wybicie w którąś ze stron będzie dawało nam kierunek na najbliższy czas, e, więc należy chyba na to poczekać, jeżeli chodzi o jakiś dłuższy ruch. Natomiast chciałbym zwrócić też uwagę, że odbiliśmy się od dosyć istotnego miejsca, bo ten poziom jeden trzydzieści pięć siedemdziesiąt pięć, e, tutaj widać, że jest wielokrotnie testowany od góry, tutaj też od dołu, tak więc ta strefa tutaj nam dała wzrosty, e, więc teraz no, ja osobiście oczekuję bardziej wybicia do góry i jeszcze próby wyjścia wyżej, ale tutaj jest trójkąt, więc należy poczekać tak naprawdę na wybicie z tego trójkąta, no i później już iść zgodnie z tym kierunkiem. Celem dla wzrostów, e, będzie ta zielona linia, bo to będzie górne ograniczenie kanału. E, dla spadków znowu jeden trzydzieści pięć dwadzieścia, jeden trzydzieści pięć zero zero. To będą cele dla spadków, tak w tę stronę lub w tę. Jeżeli chodzi o funta, funt, y, wczoraj bardzo ładnie zareagował tutaj, e, zrobił takie podwójne dno w szerokim, w krótkim interwale, poprzednie szczyty, czy jeden jeden siedem, tak? To jest poziom, który był ładnie wczoraj zau-, zauważony, dał zarobić tam trzydzieści pipsów. E, no ale teraz znowu jesteśmy w takim okresie konsolidacji. Może na niższym interwale to będzie widać lepiej. Tutaj mamy górne ograniczenie, dolne ograniczenie to jest jeden siedem, e, więc teraz wybicie w którąś ze stron będzie dawało większy, większy impuls. Natomiast na ten moment, y, wygląda to dla mnie tak, jakby rynek oczekiwał na jakieś dane. Dzisiaj są jakieś dane z funta, ale nie ma ich zbyt dużo, e, więc może ten okres się trochę przeciągnąć. E, natomiast po tym, co się wydarzyło wczoraj, czyli po tym ataku, e, na jeden siedem i wybronieniu tego poziomu, spodziewałbym się raczej podejścia jeszcze raz w okolice jeden siedem zero trzy, em, jeden siedem zero pięć, zero pięć. No i na niższym interwale jeszcze można sobie zrobić e, taki mały zakres konsolidacji nocnej, e, który wyjście w którąś ze stron z tej konsolidacji będzie nam dawało impuls na poranną sesję europejską. Czyli wyjście dołem z jeden siedem zero piętnaście to będzie dawało nam znowu impuls do jeden siedem, natomiast wyjście powyżej jeden siedem zero trzy będzie dawało nam impuls znowu na trochę wyższe poziomy. A tak na tą linię trendu, ewentualnie na poprzednie szczyty, tutaj strefę popytu podaży, czy bardziej opór można wyznaczyć mniej więcej na tym poziomie. Widać, że też po prawej stronie to też ma swoją rację bytu. Ok, natomiast w dłuższej perspektywie moim zdaniem trzeba poczekać, tak, bo bardzo silne wsparcie jest teraz na jeden siedem, a opory na jeden siedem zero cztery są też bardzo silne, bo to są opory e, historycznych szczytów z W jeden. Widać, że to jest wszystko w okolicach tego tutaj szczytu i tych tutaj den. No jednocześnie tu mamy ważne poziomy. E, w nieco wyższym interwale czasowym oporem jest jeden siedem dwieście trzydzieści cztery. No ale to jest długa perspektywa. Dolar do jena. E, tutaj ta konsolidacja, która już trwa od kilku tygodni, e, tak tutaj widać, no może nie widać, na dziennym, o. Tutaj mamy bardzo długą konsolidację, ona się jeszcze teraz zawężyła, e, więc znowu wybicie w którąś ze stron będzie dawało większy impuls, natomiast po tym jak się cena wczoraj ładnie konsolidowała na dole i dała nam podwójne, tutaj małe podwójne dno, dzisiaj w nocy znowu tam rynek spróbował podejść, e, więc na razie wybicie z którąś ze stron z tej konsolidacji będzie dawało większy impuls. Na razie można by się nawet pokusić o wyznaczenie jakiejś krzywej głowy z ramionami, lewe ramię, głowa oraz prawe ramię. E, jeżeli wybijemy poziom jeden, e, czy sto jeden osiemdziesiąt, będzie dawało to impuls do spadków, myślę, że już w okolice sto jeden sześćdziesiąt jeden i to może być spokojnie dzisiaj zrealizowane. Natomiast jeżeli wybijemy do góry, e, powyżej sto jeden dziewięćdziesiąt pięć, należałoby oczekiwać dotarcia w okolice tej zielonej linii trendu. E, myślę, że to by było okolice stu dwóch, e, stu dwóch i dziesięciu jenów za dolara. To jest też ta strefa. No, myślę, że ją troszeczkę inaczej już teraz wyznaczymy. O, to jest dosyć szeroka strefa, e, podaży. E, no i tutaj oczywiście opory ciut wyżej. E, to jest sytuacja na dolar do jenie. Myślę, że też, e, w, w, sesja europejska to jest prawdopodobnie, może być taka sytuacja, że będziemy sobie chodzić dalej w konsolidację. To też trzeba mieć na uwadze. No to nie jest szeroka konsolidacja, bo to jest, e, nie wiem, piętnaście pipsów, więc, e, jeżeli tutaj będą jakieś sygnały intradayowe M piętnaście, to można by spodziewać się właśnie spadków z powrotem na dół. Tutaj od gó-, od dołu znowu kupna, no typowa, typowy okres konsolidacji. Teraz, e, dolar do jena, no tak chodzi od pewnego czasu, no i też to warto wykorzystywać.
Euro-jen. E, tutaj mm, wczoraj ładnie zachowaliśmy się na tym poziomie wsparcia sto trzydzieści osiem dwadzieścia osiem. Tutaj bardzo ładnie rynek dał sygnał do kupna, wyciągnął dosyć wysoko, pomimo tego, że tutaj była, był sygnał sprzedaży na poprzednim dnie, na niższym interwale to będzie widać. On i tak wyciągnął do góry i teraz dodatkowo, jak w nocy zszedł w dół, to przetestował znowu wyższe wsparcie i się od niego odbił. Więc na razie to wygląda prowzrostowo, więc w zależności oczywiście od tego, co się wydarzy na euro-dolarze oraz na dolar, dolar do jenie. Natomiast wygląda to na razie na, wygląda to na razie prowzrostowo z celem, no tutaj mamy jakąś strefę oporu sto trzydzieści osiem siedemdziesiąt, no i wyżej oczywiście poprzednie szczyty. Dzisiaj spokojnie może to być zrealizowane. Więc takie są cele dla wzrostów. Jeżeli chodzi o spadki, no to po pokonaniu sto trzydzieści osiem czterdzieści dwa, no sto trzydzieści osiem czterdzieści cztery, e, można by oczekiwać dotarcia znowu z powrotem w okolice sto trzydzieści osiem dwadzieścia osiem, a później, e, później jeszcze niżej takie wsparcie mamy mniej więcej tu. To jest połączenie popytu podaży ze współczynnikiem sześćdziesiąt jeden i osiem całości tych wzrostów do góry, więc będzie to moim zdaniem miejsce, w którym rynek może spokojnie odreagować z powrotem. Nawet jak nie odbić na samą górę, to przynajmniej jakaś reakcja dwadzieścia trzydzieści pipsów spokojnie może się zdarzyć. Mm, teraz zobaczmy sobie australijskiego dolara do dolara amerykańskiego. E, tutaj wczoraj mieliśmy sygnał sprzedaży w okolicach tych szczytów. O, w ten sposób. E, bardzo ładnie to tam się zachowało. Potrójny szczyt, zejście. No i do pierwszego możliwego wsparcia zostawionego jeszcze z zeszłego tygodnia, więc tutaj mm, ładnie się to zachowało. Teraz to wygląda typowo konsolidacyjnie, korekcyjnie przed, po spadkach, tak więc wybicie takiej bardzo stromej linii, no, bardzo stromej, stromej linii w dół, będzie sugerowało z powrotem cel na zero dziewięćdziesiąt cztery zero pięć, a niżej na zero dziewięćdziesiąt trzy siedemdziesiąt jeden. Po drodze jeszcze jest takie wsparcie tu, ale je zaznaczymy jako mniejsze, bo też nie jest aż tak istotne. Tak więc no tutaj ewentualnie możemy to połączyć z taką strefą konsolidacji, a popytu podaży. Natomiast y, ja bym się spodziewał, tak jak tutaj na, na zaznaczyłem, wybicia z tego, y, z tego okresu korekty, wyjścia dołem, e, przebicia też poziomu dziewięćdziesiąt cztery, bo drugi raz myślę, że od tego się nie odbijemy i pójścia w końcu troszeczkę niżej. Na wyższym interwale czasowym widać, że tutaj można by się pokusić o okres konsolidacji, e, więc wtedy w długim terminie byłyby to e, znowu cele byłyby na dziewięćdziesiąt dwa trzydzieści cztery. Na razie, na razie trzeba oczywiście poczekać na jakieś sygnały ku temu.
Na wyższym interwa-, na niższym interwale tutaj pokonanie dziewięćdziesiąt cztery czterdzieści dziewięć będzie dawało sygnał do wzrostów w okolice tych poziomów, czyli dziewięćdziesiąt pięć trzydzieści cztery. To jest sto pipsów wyżej, ale jak zwrócicie uwagę, to po drodze jest mało tak naprawdę e, poziomów. Tutaj wybijające świece właśnie dochodziły do tamtego poziomu, e, więc to jest taki cel później dla wzrostów i ten wzrost może być nawet zrealizowany w ciągu jednego dania, zda-, jednego dnia. Ok. Więc tak to wygląda na australijskim dolarze. Teraz nowozelandzki dolar. H jeden. Wczoraj była próba wyjścia powyżej osiemdziesiąt siedem trzydzieści dwa. To się nie udało, ale też mamy cały czas zachowaną sekwencję szczytów i dołków coraz wyżej. W związku z tym też należy oczekiwać dotarcia z powrotem do tych szczytów, czyli na osiemdziesiąt siedem trzydzieści cztery. No i tam decyzji, czy wybijamy te szczyty i idziemy wyżej, czy jednak schodzimy w dół. Jeżeli Australijczyk będzie schodził niżej, no to też Nowozelandczyk może być przez niego trochę pociągnięty w dół. Niemniej jednak nowozelandzki dolar jest dużo silniejszy, więc musiało być to osłabienie się australijskiego dolara dosyć silne. Jeżeli pokonamy trwale osiemdziesiąt siedem trzydzieści cztery, to celem jest osiemdziesiąt siedem siedemdziesiąt pięć. Tutaj oczywiście to nie jest może odkrywcze, no ale to jest dosyć szeroka ta strefa. Zaraz wejdziemy sobie na niższy interwał, żeby ją wyznaczyć lepiej. O. Więc takim pierwszym oporem właśnie będzie osiemdziesiąt siedem sześćdziesiąt. No i tam oczekiwałbym znowu jakiegoś, jakiejś reakcji. Nie sądzę, żeby nowozelandzki dolar teraz rósł już nieprzerwanie, no bo jesteśmy też wysoko, pomimo tego, że uzasadnienie do wzrostów jest jak najbardziej. No to jak wiadomo, sprzedaje się fakty, znaczy <laughs> kupuje się plotki, sprzedaje się fakty. W związku z tym tutaj już inwestorzy próbują dyskontować jakieś przyszłe informacje. No F O M C trochę zawiódł, no bo powiedział, że dalej będzie luzowo, czyli utrzyma niskie stopy procentowe. W związku z tym też uzasadnienie do wzrostów jest. Na razie mamy cienie od dołu, więc pomału myślę, że będzie to budowane. Przebicie przerywanej linii trendu w dół e, sugeruje dotarcie do stref e, niżej, które są na poziomach. Pierwsza jest osiemdziesiąt sześć osiemdziesiąt, kolejna, a myślę, że tutaj dopiero, czyli osiemdziesiąt sześć czterdzieści osiem. To są cele dla późniejszych spadków i tam myślę, że wsparcie spokojnie zostanie zauważone, pamiętając o tym, że mamy trend wzrostowy. U S D C A D. Jesteśmy w takiej szerokiej strefie znowu wsparcia. Tutaj należałoby jeszcze sobie wyznaczyć trochę bardziej dokładnie te poziomy.
Bo jeżeli cena by dzisiaj spadała, to warto moim zdaniem kupować <clears throat> na wsparciach usytuowanych niżej. Tutaj jest na jeden kropka zero sześćdziesiąt dwa, jest bardzo silna strefa wsparcia, ona na pewno za-, zareaguje, natomiast to jest jeszcze kawałek, <clears throat> bo to jest sto pipsów, na Kanadyjczyka to jest dużo, więc jeszcze wcześniej mamy jeden kropka zero sześćdziesiąt siedem, tam też warto, myślę, tutaj szukać okazji do zawarcia pozycji długiej. No i teraz jesteśmy w takiej strefie, którą uważam, że rynek też będzie miał problem pokonać. Tutaj jeszcze możemy ją sobie po-, połączyć z tymi szczytami. E, czyli dolne ograniczenie tej strefy to jest jeden kropka zero siedem zero cztery. No i tam myślę, że też tutaj jakiś popyt się pojawi. Na w-, interwale dziennym jesteśmy poniżej trzydziestu, więc cały czas jest to, e, okres kupna, e, czy tam strefa kupna, e, jeżeli chodzi o wskaźnik R S I. Widać, że wcześniej też jak rynek docierał do tego poziomu, to był kupowany. Wczoraj reakcja była dosyć mizerna, bo tylko dwadzieścia pipsów. Em, natomiast tutaj się niewiele zmienia. Może być też podwójne dno i wyjście wyżej. Tutaj mieliśmy ładne wyjście z tego kanału. E, tutaj troszeczkę brakuje. Natomiast jest jeszcze jeden kanał, który można wyznaczyć. No i teraz jesteśmy idealnie na tym szerokim kanale cenowym. Ja może usunę troszeczkę rzeczy zbędnych, e, żeby to nie przeszkadzało. Ok, tak, czyli mm, i ten pogrubie, bo jest w tym momencie najważniejszy. Ok. E, no i tutaj jesteśmy na tym dolnym ograniczeniu kanału. E, myślę, że reakcja na niego powinna być, jednak jesteśmy jednak w trendzie długoterminowym wzrostowym, e, więc popyt się powinien aktywować, chyba że się zmienił trend, ale do zmiany trendu potrzeba trochę więcej, e, wysiłku. E, jeżeli chodzi o cele dla wzrostów, to mamy tutaj jeden zero siedem pięćdziesiąt osiem, jeden siedem, jeden siedem, jeden zero siedem pięćdziesiąt cztery. E, to będzie taki cel dla wzrostów. To nie jest daleko, e, bo cały czas na razie traktujemy to jako, mm, korektę do bardzo silnych spadków. E, dopiero przebicie tej strefy będzie skutkowało wyjściem, e, wyżej. Myślę, że tutaj warto wyznaczyć sobie Fibonacciego stałości tych spadków bardzo dynamicznych. Tu jest dwadzieścia trzy i sześć, więc jest to uzasadnione, żeby tam się rynek zatrzymał. Kolejny ważny poziom, niepoparty, y, lewą stroną wykresu, to jest trzydzieści osiem i dwa, czyli jeden zero siedem osiemdziesiąt trzy. To są cele dla, e, wzrostów w dniu dzisiejszym. Wyżej nie sądzę, żeby rynek się znalazł. E, jak Będę gdzieś tam zawierał transakcję kupna, to ja mam cały czas take profity poustawiane na jeden zero siedem pięćdziesiąt dwa, dlatego że nie uważam, znaczy nie, nie chcę się bić z rynkiem, tylko chcę złapać korektę, bo to mi mówią na razie moje jakieś tam strategie. Tutaj dywergencja się pojawia na podwójnym dnie, więc wzrosty tutaj z tego miejsca też są możliwe. EURUSD jest zawsze na samym początku, jeżeli chodzi o tą analizę. No i tam na razie czekamy na wybicie w którąś ze stron z tego trójkąta, który tutaj widać. Tak, jeszcze tutaj e, dla jako sto dwadzieścia trzy. Czyli wybicie z tego szerokiego trójkąta, myślę, że da ruch dalej. Ok, złoto. Złoto stoi w konsolidacji po tym mocnym, strasznie mocnym wybiciu, e, więc należałoby oczekiwać wyjścia, zwłaszcza że jesteśmy powyżej popytu, strefy popytu. Jeżeli zachowaliśmy strefę popytu od góry, no to teraz należałoby, przepraszam, oczekiwać dotarcia do kolejnej strefy. No i ta kolejna strefa jest ciut wyżej na tysiąc trzysta dwadzieścia siedem. E, Więc tutaj mamy na razie okres konsolidacji. Nawet można zaznaczyć sobie w formie takiej chorągiewki. No i wybicie w którąś ze stron chorągiewki daje sygnał. Na ten moment bardziej prawdopodobne jest wybicie do góry. Jeżeli będzie wybicie w dół, to targetem jest tysiąc trzysta, jeżeli wybicie do góry, to tysiąc trzysta dwadzieścia siedem. Został nam DAX oraz S and P, więc zobaczmy, jak na DAXie wy-, wygląda sytuacja. E, tutaj widać, że te kreski z zeszłego tygodnia jeszcze nam tutaj dają jakieś sygnały. Ta jest najmniej respektowana, więc ją na razie usuniemy. E, na H jeden wygląda to tak, że znowu zrobiliśmy lekki pod-, m, wyższy szczyt. E, mamy wyższe dołki, więc na razie jeszcze należy szukać, e, kupna. E, tylko tutaj mnie martwi to, że po jednym wybiciu od razu był spadek i to dosyć silny. E, no ale, no ale żeby sprzedawać, trzeba mieć jakiś sygnał, no i w tym momencie takim sygnałem będzie, e, albo dotarcie do oporów zaznaczonych zielonymi kreskami, bo one są cały czas ważne. Tutaj jeszcze jeden można wyznaczyć taki. E, tutaj można szukać okazji do sprzedaży. E, natomiast takim w dół wybiciem z tej czerwonej, tej, tej czerwonej linii będzie dawało nam, e, przełamanie sekwencji szczytów i dołków jako, jako linię trendu. No a później oczywiście dziewięć tysięcy dziewięćset czternaście trwale przebite korpusem świecy, e, powinno dać nam impuls do spadku w okolice dziewięć tysięcy osiemset. E, myślę, że tak to na ten moment wygląda. Tą strefę można sobie przeciągnąć jeszcze w prawo, bo widać, że jest respektowana.
Ciut wyżej, o. E, tutaj widać, że korpusy są powyżej tej, tej strefy. E, no i teraz to też będzie nam ograniczało spadki. E, więc w dół mamy bardzo dużo oporów. Okres konsolidacji, więc trzeba go mm, przetrwać. Jeżeli ktoś lubi handlować od bandy do bandy, to ma teraz swój czas. Jeżeli ktoś szuka swingów, to kupno w tym momencie jesteśmy wysoko, więc trzeba uważać. Myślę, że jakaś a, pozycja długa w okolicach dziewięć tysięcy osiemset jest dopiero uzasadniona. Jeżeli chodzi o sprzedaż, no to jesteśmy wysoko, więc myślę, że tutaj też szukanie nie jest głupie. No i S and P. Zobaczmy, jak wygląda. Spadająca gwiazda na wykresie dziennym w dniu wczorajszym e, daje nam sygnał do spadków. Tutaj też górne ograniczenie kanału, e, więc nie jesteśmy w złym miejscu do tego, żeby rynek trochę w końcu złapał oddechu. E, natomiast mamy nowy, nowy szczyt, e, nowe dno wyżej po raz kolejny. Tutaj jeszcze, co ważne, zachowaliśmy ten dołek powyżej poprzedniego, że tu jest tak naprawdę taki okres konsolidacji, taka baza stworzona i zachowaliśmy tą bazę. E, tak więc na razie w takim jeszcze średnim terminie cały czas jest prowzrostowo, natomiast mamy sygnały na spadki, e, więc celem aktualnie będzie te dolne ogranicze-, ograniczenie kanału czerwone, czyli okolice tysiąc dziewięćset trzydzieści. Tutaj wcześniej taki opór na tysiąc dziewięćset trzydzieści siedem. Tak to wygląda na ten moment. Myślę, że to wszystko. Chyba niczego nie pominąłem. Tak więc życzę powodzenia w dniu dzisiejszym. Dziękuję serdecznie Wam za przybycie. Coraz liczniej Was tutaj jest. Mam nadzieję, że to spełnia Wasze oczekiwania. Jakbyście mieli jakieś uwagi, pytania do tego, albo chcielibyście, żeby to troszeczkę inaczej wyglądało, wtedy napiszcie do mnie maila, będzie najprościej. Ja Wam odpowiem od razu, jaka jest idea i dojdziemy do jakiegoś kompromisu. Tak więc dziękuję Wam serdecznie. Do usłyszenia znowu na jutrzejszym nagraniu i powodzenia na rynkach.